Jeszcze na długo przed chrztem Polski na ziemiach w dorzeczu Wisły pojawiło się plemię, o którym niewiele wiadomo, a które do dziś rozpala wyobraźnię wielu entuzjastów naszej historii. Plemieniem tym byli Wiślanie.
Przygodę z rekonstrukcją zacząłem w Bractwie Piętnastkowym, ale stwierdziłem, że dołączę do e, drużyny wczesne, rekonstrukcji wczesnego średniowiecza. E, I tak po krótkich przygodach trafiłem właśnie tutaj do drużyny Wojów Wiślańskich Krak.
Jestem w drużynie Wojów Wiślańskich Krak, rekonstruuję woja z okresu właśnie dziesiątego, no, dziesiątego, jedenastego wieku.
Musiałem wybrać broń. Ale mi bardzo zależało na toporze dwuręcznym i tu jak najbliżej e, Krakowa. I okazało się, że na terenie obecnych Skotnik jest znaleziona wierna, e, było znaleziony oryginał, którego wierną repliką jest ten topór, który teraz trzymam w rękach.
Jestem otrokiem, więc nie mam za dużego stażu. W, wciągnął mnie brat, który już dużo dłużej się ode mnie w to bawi, więc stwierdziłem, że też spróbuję.
Korzystamy z różnego ekwipunku obronnego, tak? Czyli mamy hełmy stalowe, które chronią nam głowę, mają też zasłony, kolcze na twarz, więc również ta twarz jest chroniona. Na dłoni oczywiście rękawice, bo to też jest bardzo narażone na uderzenia, wiesz, one są robione ze skóry. Do obrony ciała, tułowia używamy przeszywanic, czyli pikowanych z materiału, naszywanych jeden na drugi, e, takich mm, kurt, można powiedzieć. Na to często właśnie dochodzi też kolczuga, która również chroni przed ciosami.
Jedynym limitem, nazwijmy to bezpieczeństwa, żeby sobie nie zrobić krzywdy, jest ograniczenie strefy trafień. E, mamy otwarte hełmy, e, w związku z tym nie e, celujemy od linii skroni w górę, gdzie mamy dzwon hełmu, nie bijemy, bijemy poniżej łokcia i poniżej kolan. I to jest jakby ograniczenie, natomiast w strefę punktowaną to jest nawet czasami mówione, że od słabych uderzeń nie padamy, trzeba uderzyć mocno. Teraz będziemy podbijać do siebie na zasięg broni, wymianę parę ciosów. Osoba, która dostała, niech się cofnie po prostu. Nie ma zabiegania, nie ma się wbijania.
Akurat właśnie jeżeli chodzi o przełom dziesiąty jedenasty wiek, to tych przedstawień jest bardzo niewiele. Sam wzór jako taki jest licencja poetyka, jednak starałem się nawiązywać do wzorów takich jak z pisanek. Więc sam, sama kompozycja tego wzoru tutaj na tarczy jest oczywiście moją własną e, interpretacją, jednak e, nawiązuje do tego, jak mogły wyglądać faktycznie te tarcze słowiańskie z naszych terenów.
Najczęściej w bitwie to walczę w pierwszym szeregu z tarczą w ręku. Przyjmuję na siebie jak gdyby impet całego uderzenia.
Kolana w środku?
Tak, tak.
Możesz nim ruszać?
Wróciło, okej, dobra.
Staramy się trzymać terytorium Wiślan. O samych Wiślanach niewiele wiemy. Nawet nasi koledzy archeologowie, którzy są w drużynie, niezbyt wiele są, są w stanie nam powiedzieć.
Jedyne pewne to jest to, że oni istnieli, bo mieli bardzo duże szczęście uzyskać trzy wzmianki potwierdzające ich istnienie. Jak mówię, w porównaniu z innymi terenami Polski, to jest i tak bardzo dużo. Opisanie świata króla Alfreda angielskiego, <clears throat> który wspomina o tym, że było państwo Wiślan. Geograf bawarski, który wspomina, że byli Wiślanie i mieli swoje grody, oraz legendę panońska, czyli, czyli żywot świętego Cyryla i Metodego, który opowiada o tym, jak to też zwrócił się do księcia silnego wielce siedzącego na Wiśle, <clears throat> napominając go, żeby zaprzestał najazdów na, na, na lud wielkomorawski, ponieważ i ochrzcił się, ponieważ w przeciwnym przypadku przyjdzie mu za to zapłacić i ochrzcić się pod przymusem na cudzej ziemi. Tak też się stało.
Do dziś zachowały się nieliczne archaiczne pieśni ludowe, zwłaszcza na terytorium Słowian wschodnich, które wskazują na to, że kultura dawnych Słowian była bardzo wysoko postawiona i bardzo żywotna. Wiązała się przede wszystkim z obrzędowością. Miała wybitnie kultowy, religijny i magiczny charakter.
Zawsze trzymamy się takiej, takiej jednej uroczystości, jeśli można powiedzieć, jednego obrzędu, który jest związany z Krakowem. I on był, on był odprawiany tylko w Krakowie. To jest ten obrzęd rękawki.
Rękawka jest to święto, które de facto możemy zinterpretować jako święto pogańskie. Są interpretacje na temat tego, że to święto powstało w wieku dziewiętnastym, chociaż ja się bardziej schylam do tego, że to jest jedno z święt prastarych.
Jest taka legenda związana z tym, że kiedy król Krak zakończył swoje życie, wdzięczni krakowianie usypali mu wielką mogiłę, nosząc ziemię w rękawach. Ale, ale też przypuszcza się, że może to mieć coś wspólnego ze słowem rakew, czyli trumna.
Jest to kopiec No, tajemniczy <laughs> ze, ze wszechmiar i, i okazały, ale jest to jeden z kilku w południowej Polsce tego typu kopców. I jest to oczywiście pochówek jakiegoś hipotetycznego władcy Wiślan z okresu plemiennego.
Nie do końca wiadomo tak naprawdę, czym jest ten Kopiec Kraka. Być może ma coś wspólnego z kalendarzem, który sięga czasów jeszcze celtyckich. Kobiety też się interesują historią. Interesuje je raczej życie codzienne, chociaż część kobiet też chce walczyć, więc czasami próbują, zjawiają się na treningach. Ale przede wszystkim tam, gdzie są kobiety w drużynach, są łagodniejsze obyczaje. Panowie bardziej uważają na język, uważają na swoje maniery i, i dzięki temu można pokazać to, to średniowiecze pełniej, szerzej. Pokazać, że to była nie tylko walka, nie tylko krew się lała, ale że ludzie żyli. Byli bardzo podobni do nas, mieli podobne marzenia, podobne dążenia. Tak, aby być szczęśliwym, tak aby móc cieszyć się tym życiem.
Muzyka, pieśń, instrumenty wiązały się silnie z takim wierzeniowym światem dawnych Słowian, który wywodził się z kultury rolniczej, z wiary w siły natury, w siły przyrody. Przede wszystkim na przykład wierzono w, w, w Boga Słońca, Peruna, w bóstwa, które uosabiały siły przyrody, ale były jakby epifanią jednego Boga.
Przejście dla korowodów! Przejście dla Jaryły! A na tym gaiku wstążeczki, kwiateczki, co je nawieszały krakowskie dzieweczki. A na tym gaiku wstążeczki, kwiateczki, co je nawieszały.
Postać, którą prezentuję, jest to Bóg Jaryło. Jest to Bóg tak naprawdę płodności. Często kojarzy się go z nowym, nowymi plonami, które rosną. Jest, jego kult jest spotykany często na Rusi. Tam jest najbardziej rozpowszechniony, gdyż słowiańscy, e, nasi zachodni Słowianie, mieli, e, jako, jako odpowiednik był Jarowit.
Dwoma atrybutami Jaryły są głowa starego Jaryły, którą odcina mu po krwawej bitwie. Jest to jakby e, związane z końcem zimy, koń, końcem starego roku. A drugą jest kłosy zboża, które symbolizują płodność. Także Jaryło tak był przedstawiany czasem bosy, czasem w, w obuwiu, w białych szatach, czasem z wiankiem na głowie, a zdarza się także, że był na koniu.
Podczas tego święta oczywiście pierwszą rzeczą, to co y, będzie na rękawce, y, to będzie obrzęd na Kopcu Kraka. Historycznie rzecz ujmując, w dziewiętnastym wieku był obchodzony również na Kopcu Kraka i od, on był obchodzony we wtorek, czyli po lanym poniedziałku. Wtedy zbierała się gromada ludzi, grodzian, którzy szli na ten kopiec, spotykali wiosnę. Były robione pewne wróżby na rok przyszły, czyli czy on będzie ciepły, czy on będzie zimny, czy on będzie urodzajny, czy nie nastąpi wojna.
Prezentuje Śwista i Pośwista, to są bogowie wiatru, Tu, tudzież w innych rejonach zwani Lelem lub Polelem. Z samej Łaby są, z terenów Połabia są znane trzy idole podwójne. Sama nazwa Świst i Poświst pojawia się w Małopolsce w etnografii. Są to, jest to personifikacja wiatrów. Można to utożsamiać z zimnym i ciepłym wiatrem, tudzież z wiatrem wiejącym ze wschodu i z zachodu, takie jak występują w Polsce.
Patrzcie na to, co jest wokół was! Patrzcie na znaki czasów, które nadchodzą!
No i jest taki obrzęd właśnie toczenia kołaczy, toczenia jaj, obdarowywania wszystkich, którzy, którzy nie są na tyle szczęśliwi, aby móc najeść się do syta, obdarować ich właśnie jedzeniem i pieniędzmi.
Zapłonął ogień na szczycie!
Ja przedstawiam boginię Perperunę. Jest to żeński odpowiednik boga Peruna, aczkolwiek niektórzy twierdzą, że jest to jego żona. Chociaż głównie ta postać występowała u południowych Słowian. Niektórzy twierdzą, że była to starsza kobieta, e, troszeczkę tęższa właśnie w lilii albo w niebieskim kolorze występowała. I jest to bogini, która jest od, właściwie od pogody, od chmur, od opadów. Wiadomo, jaka jest pogoda, raz jest taka, raz jest, raz jest susza, raz jest ogromny deszcz. Natomiast mimo wszystko ją czczono, ponieważ wiadomo, że bez deszczu nie ma plonów, nie ma, nic nie rośnie.
Potrzebujemy miejsca. Wiemy, jak robili to nasi przodkowie. Oto upiekliśmy kołacz, zacny, sami przyznacie.
Obrzęd z kałaczem był wzięty z Gesta Danorum Saxona Grammatica, który jest opisany, który opisuje Słowian pułabskich. Tam jest wyniesienie kołaczu przed świątynię.
Za kołaczem pojawi się kapłanka.
Kołacz miał być zrobiony z tych plonów, które były zeszłoroczne i miał być na tyle wielki, żeby przykryć jednego z grodzianinów.
Zatem, kapłanko, jesteś już za kołaczem? Czy ją widzicie?
Jeżeli ten grodzianin był widoczny spoza tego kołacza, no to w tym wypadku y, sądzono, że zeszły rok był niezbyt urodzajny i y, odprawiano wróżbę i proszono bogów, żeby przyszły rok był bardziej urodzajny, żeby tego y, grodzianina nie było widać już spoza tego kołacza.
Kapłanko, pokaż się! Zatem wróżba była udana. Rozdajcie kołacz wszystkim.
To przybycie Słowian i opanowanie w ciągu bardzo krótkiego okresu czasu o gigantycznej części Europy, dlatego bo doszli do Łaby, aż do północnych Włoszech, opanowali większość pół, Bałkan, aż, aż do północnej Grecji, pojawili się nawet w Azji Mniejszej i to w ciągu tam stu do dwustu lat. No to jest ewenement, to świadczy o niesamowitej żywotności tych ludzi, ogromnej ich energii i jest to w zasadzie powód do, do, do dumy i do zadowolenia, że nasi przodkowie byli tacy, tacy operatywni.
Nazywam się Weles, jestem bogiem zaświatów, bogiem magii, opiekunem ludzi, ich dobrobytku. Spełniam ich magiczne prośby. Staram się przewodzić ich i opiekować przed moim oponentem, bratem mym Perunem.
W samej bitwie wojownicy walczą do pierwszego mocnego uderzenia w strefie, strefę punktowaną. W tors, w ramię, w głowę, w hełm. Mocne uderzenie, które poczuć, czuje się, to wtedy się kładzie, przykrywa się tarczą i czeka się do końca starcia.
My jeszcze robimy taki punkt programu jak czczenie zmarłych, czyli robimy tryznę. Jedni badacze twierdzą, że tryzna to, jest, to są akurat walki, które były prowadzone podczas obrzędu pochówkowego. Inni twierdzą, że to był obrzęd dawania darów, ofiar dla duszy zmarłych. Inni twierdzą, że to wszystko razem.
Dzisiaj, Grodzianie, chowamy córkę wodza, którą zabili na tym boju. Osoba, która zmarła samotna, sama, mogła mieć, mogła starać się wrócić do świata żywych, żeby szukać sobie tą parę. I teraz pytam się was, mężowie nasi, czy ktoś z chłopów jest w stanie wziąć ją, pojąć za żonę i przez rok ślubować, że nie weźmie jeszcze innej kobiety za żonę?
Ja wezmę ją za żonę!
Ale musisz udowodnić, że ty możesz ją wziąć za żonę. Czyli kto z nią sto, z nim stoczy walkę? Kto odprawi tą trysnę?
Nie ty jeden! Kiedy żywa ona była, wszyscy ją pożądali, śmierć nie zerwie tej nici. Jak zwykle miłość przegrała. Któże jeszcze?
O kształcie tej muzyki możemy dowiadywać się przede wszystkim z wykopalisk archeologicznych. Dzięki temu, że do dzisiaj przetrwała jeszcze na niektórych ziemiach, zwłaszcza Słowian wschodnich, mam tu na myśli tereny dzisiejszej Ukrainy, Białorusi czy też Litwy, bardzo archaiczne formy, zwłaszcza pieśniowe, to możemy domniemywać o kształcie muzyki dawnych Słowian.
Oj, tam siedziała para golubi. Podpalmy ten stos, żeby jej dusza poszła do wyryju i była zaspokojona.
Dla tego okresu nie mamy w zasadzie cmentarzysk tutaj. Jak już jest, to w tym grobie jest kupka kości. Jeżeli w jakimś kurhanie znajdzie się ostrogę wielkomorawską, to jest, to, no to jest no, szaleństwo po prostu i bardzo, bardzo dużo archeologicznego szczęścia.
Wypijmy, żeby jej dusza poszła za światy w naszym spokoju. I wypijmy również za bogów, za Welesa, za Marzannę, za Roda. A teraz pójdźmy i ucztujmy. Ucztujmy na cześć Dobrawy.
Jak dla mnie to są czasy takie trochę idealizowane, przedfeudalne, ten ustrój plemienny, mniejsze rozdziały społeczne. Ludzie żyli w większej harmonii ze sobą i z otaczającym ich światem. Przy okazji takie trochę mityczne, tam się wykuwała Europa, ta, którą my dzisiaj znamy w szczęku oręża i, i wśród różnych heroicznych czynów. To były fajne czasy po prostu.
Tajemnice prasłowiańszczyzny, jakie zgłębiają członkowie drużyny Krak, współcześnie Wiślanie, zapewne nigdy nie zostaną odkryte do końca. Ale przecież wystarczy ich dotknąć, aby życie stało się bogatsze i bardziej kolorowe.